Ale mimo, powtarzałem już na pewno, mimo że ja już to przechodziłem. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi kochani. 3 tygodnie małej przerwy, ale wracamy do Madisona. Dla tych, którzy nie wiedzą, niestety podczas formatowania komputera utraciłem pliki zapisu gry, save z Madisona. Musieliśmy ten zapis odzyskać, nadgoniliśmy całą grę na streamie. Jesteśmy dokładnie w tym miejscu, w tym punkcie, w którym skończyliśmy nasze odcinki. Ostatni odcinek podlinkuję wam gdzieś tutaj na górze. Oczywiście całą playlistę z wcześniejszymi odcinkami macie dostępną na kanale. A teraz nie przedłużajmy, bo mnie już przechodzą dreszcze na samą myśl, na sam widok tej gry, którą mam już tu przed sobą. Zapraszam was serdecznie do komentarzy, do subów, do łapeczek w górę i zapraszam na głęboki oddech, naprawdę. Wróciliśmy z zabawy windowej, odpaliliśmy korki, no i ponownie udajemy się tutaj do pokoju z zegarami i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Szybka halucynacja chyba. Tak jest.
God.
To jeszcze pamiętam.
My body. My hands. This is what the priest was talking about. That thing is feeding off of me.
Okej, mamy notatkę.
<laughs> What the fuck does this even mean?
Tik. To, co to w ogóle znaczy? Ja właśnie to.
The house is full of clocks.
<laughs> Nie powiesz, że nie strzaiłeś się, Luka. Hello? Oh, oh. Combination 9 left. Oj, to chyba taką informację chyba trzeba zanotować. 9 left. 11 coś. My mieliśmy już taki... Wait, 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 wait. My już mieliśmy takie coś i to było tutaj. Hi.
Okej, mamy pełną kombinację. 9 left, 11 right i 8 left. I to jest kombinacja do sejfu, który znajduje się tu gdzieś na samym końcu. Możecie mi wierzyć lub nie, ale mimo, powtarzałem już na pewno, mimo że ja już to przechodziłem. To jestem totalnie obsrany. <laughs> Nie wiedziałem, że tutaj to wyskoczy. Szedłem na pewniaka. O mój Boże. Dobra. Zobaczmy. Jak mam to obróć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć. 11 right. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 i 8 w lewo. 6, 7, 8. Tak jest. Przeczytaj. John, synu, jestem już starym człowiekiem, a życie upłynęło nam wszystkim. Okej, czyli to jest wiadomość od dziadka do ojca naszego, czyli do jego syna. John, synu, jestem już starym człowiekiem, a życie upłynęło nam wszystkim. Jestem tak dumny z tego, jakim człowiekiem się stałeś, tak szczęśliwy, że mogłem głęboko cieszyć się dwoma wnukami, które mi podarowałeś. Lukę i Chanel. Piszę ten list, abyś pewnego dnia mógł zrozumieć wszystko, co dzieje się teraz w moim umyśle i obalić mit, że jestem szalonym starcem. Bóg istnieje i tak samo jak On, istnieje też szatan. Całe życie bardzo starałem się w to nie wierzyć, ale czas pokazał mi, że głęboko się myliłem. Twoja matka wcale nie była chora. Ja nie mogłem zapobiec jej smutnej śmierci. Choć brzmi to bardzo fantazyjnie, BLUE KNEES istnieje naprawdę. Żaden specjalista nie był w stanie ustalić przyczyny... Co tutaj fruwa? Przyczyny jej choroby, nie mówiąc już o znalezieniu metody leczenia, która pomogłaby jej walczyć. Naprawdę chciałbym. What? Chciałbym powinno być chyba. Tak. Chciałbym móc cofnąć czas i powiedzieć jej, wierzę ci. Przez ponad 15 lat próbowałem się z nią skontaktować. Chciałem porozmawiać z nią po raz ostatni. Wkrótce znów się spotkamy i będę ją błagał, by mi wybaczyła. Ta samotność przypomina mi dzień po dniu, jak ciężko jest żyć bez mojej najcenniejszej i najukochańszej osoby na świecie. Przynajmniej mogę zobaczyć jej twarz w każdym pokoju tego wielkiego domu. Dlatego stąd te wszystkie zdjęcia.
Jeśli chodzi o książkę, próbowałem ją spalić, podrzeć, zakopać, ale nie ma sensu próbować, jakoś zawsze potrafi wrócić. Tak czy inaczej, trzymam ją teraz pod zamkiem i kluczem. Nie pozwolę, aby historia się powtórzyła. Dziękuję ci za to, że jesteś synem, o jakim zawsze marzyłem. Kocham cię, twój tata, Albert Maxwell. Uuu, baby. Zegar. Tarcza. Tarcza, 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 tarcza. Wiem, o co chodzi. What? If you found the combination, you know. If you need the combination, you know where to find it. Pokój z zegarami? Okej. Jest jeszcze ta muzyka. <laughs> Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Macabration. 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 Idę stąd. Zostawcie mnie. O. 4:21. Za 5. Okej. Już chyba pamiętam. Na każdej ścianie jest zegar tarcza do wsadzenia i potrzebujemy na tej ścianie tarczę z godziną za 5 dwunasta. Na tej potrzebujemy 9:30. Na tej potrzebujemy 12:25, a na tej potrzebujemy 6:40.
Grandpa used to work in here.
A, excuse me. 6:40? No tak. Tu mamy 4:40. Tu mamy 1:30. A na tym jaką tarczę mamy? Nic nie widzę. To jest 9:45? Chyba nie. Wait, to będzie za 15 ósma. Kurde, czyli tu nie mamy. Czyli musimy. Okay, I remember. Musimy.
Pozamieniać tarcze, które są w zegarach w lokacji i poumieszczać je w odpowiednich zegarach w pokoju zegarowym. Że... Dobra, 12 użyj. 12:25. Potrzebujemy tej tarczy. To jest jakaś tragedia istna, co tu się zaczyna dziać. Muszę wziąć łyka soczku. Nawet 3 duże łyki. Tu nie. Tutaj. Czyli ten zegar? 12:26. Ok. I dostaliśmy tarczę z godziną. Z jaką godziną? 5:11. Mamy taką godzinę gdzieś tutaj? Tutaj mamy 6:40. Tutaj mamy 9:31 pewnie. Nie mamy. Dobra, czyli musimy znaleźć kolejne zegary. Jeden zegar był tam. O Jezus, nie chcę tam iść. Wyskoczy zaraz. Wyskoczy. Wiem to. 3, 2, 1. Nie? Okej. What? Hi. No to już jest jakaś lekka przesada. To już jest zdecydowanie lekka przesada. Dobra, zegar. A. 11:56. Mieliśmy taką godzinę? Nie kojarzę. Żeby gdzieś taka była. Uciekam. Ja po prostu uciekam. 11:56. Może któraś była. Nie zanotowałem tego, więc jak zawsze w takich sytuacjach moja pamięć mnie zawodzi. Let's go. Chwila, moment. To tu nie stało. To tu stało tak?
Co tu się dzieje? Tu nie stały tak takie półki. Co jest? Czy ja jestem jakiś niepoważny w tym momencie? Takie regały tu były? O, to jest tu. 11:56. Dobra, zawijka. Czyli potrzebujemy jeszcze 9:30, 9:30 i 8:20. Gdzie jeszcze były zegary? W kuchni był zegar. Zawsze w najgorszym momencie wyskakuje. Też nie pamiętam, aby to się tak podświetlało. Dobra, dawaj. To chyba nie jest zegar. Potrzebuję takiej tarczy? Jaka to godzina? 6:41? Może. Czy dantejskie sceny już teraz dzieją? Nie, takiej chyba nie potrzebuję. Wait a minute. 6:41? Aha! Tu, dobra. Jednak potrzebuję. No i została 9:30. I ostatni zegar był w holu przy zdjęciu dziadka. Przygotujmy się. Run. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem! Piece of shit. Maryjki. Tam puka ciągle. Dawaj tarczę. I wracamy. Ogień. Ogień. Wszystkie mięśnie mojego ciała są aktualnie spięte. Dobra. Może były tu te regały. Ja mam też już... Luka ma halucynacje i ja chyba też mam. <laughs> Tu nie, tu, tutaj. Oj, coś się odpiernicza. Z zegarami. O, mogę...
Aha. O, hi. Koniec. Godziny się totalnie popierniczyły. I ten zegar chodzi. Co się z nim stało? On zamknie. Okej, mam pomysł. Cyferka. Ile mamy cyferek? Możemy już 0. Usuń. 2. Okej. To chyba mamy 3, czyli jeszcze jedna cyferka do kombinacji w kluczu. Do tego małego tego. 6, 2, 0. Zegar?
It seems like he never finished this one.
Dziwne. Bardzo dziwne. I co teraz? To wygląda jak taki zegar. What? Okej, okej. Gra nas poprowadzi.
<laughs> I can't take this anymore. I just can't. My whole body is going numb. Why is this happening to me?
Teraz? Co narysowałeś?
This must be a combination or something.
Czerwony save. Czerwony save. W ogóle tu była taka... Nie, ja ją wziąłem, ten odważnik? A, mam ten odważnik. Okej. No dobra, czas się wystraszyć. Uwaga. Jestem gotowy, jestem gotowy. Jestem gotowy. Jestem gotowy.
Jestem gotowy cały czas. Nie zaskoczysz mnie, nie zaskoczysz mnie. Tutaj wyskoczysz, ja wiem to. 3, 2, 1. Fuck you. Jednak nie. Dobra. Jak to było?
I don't remember drawing any of these. Am I going insane?
Co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery w lewo. Cztery w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem w prawo. Raz, dwa, trzy w lewo. No dobra, może? Oj. Powrót. 4 w lewo. Obróć. Nie w to. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy. Nice. Uuu, zarobas. Zarobas. Mogę wziąć pieniążki? Nie mogę wziąć pieniążki. Co tu jest? Klucz. Johnny.
I'm carrying too much already.
You kidding me? Nie mogę po prostu tutaj odłożyć tego. Tak, muszę wrócić teraz. O, Jesus. Muszę wrócić teraz do pokoju z tymi. Z sejfem. To jest coś, co mówiłem. Kompletnie niepotrzebna mechanika dla tej gry. Ale dużo gier robi taki błąd, że stwierdza, ej, dobra, w większości horrorów są miejsca w ekwipunku. Musimy to wprowadzić. A tutaj? Jakie to ma przełożenie na rozgrywkę? Żadne. Tylko takie przełożenie, że marnujemy czas. Marnujemy czas chodząc i odkładając, wkładając, wykładając. Teraz odłożę coś i za chwilę się okaże, że mi się to przyda i będę musiał tutaj wrócić. Odłożę te wszystkie przedmioty. Może już nie będą potrzebne.
Sakra. Nie wiem, czy to najgorsze jeszcze nie przed nami w ogóle. Nie, nie, nie skacz, nie wyskakuj, proszę. Okej. Dobra. Klucz do pokoju Johnny'ego to chyba tutaj ten pokój po drodze. 3, 2, 1. Będzie jumpscare? Nie będzie? Okej. Ten?
Dad's room.
Dad's room. Dad czyli Johnny. Yes, let's go! Bye. Aby uratować ptaka, królik wyskoczył w powietrze, opuszczając wszystkich swoich przyjaciół. Wąż pod szczurem pozostał, a rekin w głębinach opracował ten plan. Zagadka.
This used to be Dad's room.
Zagadka z ciężarkami.
What happened in here?
To jest? Blue Knees. Zagadka z ciężarkami. Ciekawe. Królik. Rekin. Szczur. I wąż. No dobra. Rekin w głębinach opracował ten plan. Musisz być najcięższy. Ciup, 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 ciup. Jak to było? Rabbit jumped into the air. Czyli rabbit. Rabbit, rabbit, rabbit. Użyj?
Ach, czyli to jest jeden z odważników. On chyba będzie najlżejszy, tak? Czyli królik w górę wyskoczył. The snake below the rat, czyli below the rat, below the rat. Czyli snake musi mieć cięższy niż rat. To jest? O, okej. Jakie mamy dostępne? Takie i takie. Snake below the rat, czyli snake damy cięższy i rat damy taki. Popsułem coś? O to? To się powinno podnieść chyba, tak? <laughs> Okej.
So this is the book that everyone was talking about?
Blue knees. Wejdź w interakcję. Long, long time ago there was a creature whose name was unknown. That always lived alone and was often seen on his own. One freezing frosty night it began to feel so very somber that it fell into a 2 days slumber. By the third day it woke up in blackness, with an illness so serious that both its eyes had vanished in the darkness. The creature crept out of the bed and started crawling, looking for the eyes it knew for sure were rolling. <laughs> It slithered and rolled, so its knees turned blue and sore, since its eyes popped and tumbled, both of them as dust crumbled. It is to this day that it does not have a clue, but it is no excuse to end the pursuit. Uh-oh. Now beware those fleeting eyes and make sure to turn on the lights. For your own sight is at stake if you cannot escape. Okej, czemu to jest na czerwono? Czyli nie możemy włączać świateł w tej gierce. What? He's afraid of the light. Use something bright for protection. Okej.
What the fuck? Co tu się wydarzyło? Pokój zmienił się kompletnie. Pokój zmienił... Nam już... <laughs> Pokój się zmienił!
The room has changed.
O, pokój się zmienił! <laughs> Myślę, że to dobry czas, żeby zakończyć ten odcinek. Moi drodzy, dajcie znać, co sądzicie. Tu się dzieje naprawdę. Tu się takie rzeczy odpierniczają, że ja nie mam pytań. Zapraszam was do sekcji komentarzy. Jestem ciekaw waszej opinii. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie łapki, suby. No i cóż, słyszymy się w kolejnym odcinku z Madisona. Wkrótce.